Odjeżdża czy nie odjeżdża, kurwa. Ludzie nas patrzą jak na debili. Metro nakręcają. Idziemy na górę.
Była walka wyciągamy?
Co? Nie wiem, tutaj może mogę cię zgarnąć. Chodź, idziemy.
Mogą na uwagę zwrócić.
Fajny klimat, bo tutaj tak, jeden pociąg odjechał, tamten przyjechał, ten odjechał i ten przyjechał. Teraz ten odjedzie, to tamten przyjedzie. Chodź na górę. Reportaż robimy. Proszę, proszę do góry. No, jedzie następny. Przepraszam, czy pan jest obywatelem z Polski?
A czy ja tu turystycznie?
Turystycznie. A czy mógłby
Pół roku tutaj już jestem turystą turystycznie.
pan pokazać tutaj, jak wyjdziemy na światło, zawartość swojego plecaka? Co Polak, przeciętny Polak nosi w plecaku?
Oczywiście.
A to jak wyjdziemy na Dobrze.
Chleb.
A to jak wyjdziemy na światełko.
Gdzie pan prowadzi? Aha, tam.
Wie pan, ja zawsze chciałem do Londynu przyjechać, bo tam dużo miejsc do zwiedzania. Nie trzeba wizy mieć, żeby zwiedzać.
Aha.
I przy okazji można parę groszy zarobić, nie?
No tak, no. Polak nie pogardzi. A ja tak wie pan sobie... Tutaj też w zasadzie turystycznie przyjechałem. Teraz my będziemy szli w kierunek, są takie brameczki, które trzeba niestety przekroczyć, posiadając odpowiedni papierek. To jest trawelka tak zwana. Proszę, ja pokażę, jak to się obsługuje.
Dobra.
Proszę pilnować kamery, żeby tutaj... Kamera tutaj widzę ucieka. Filmuj, żebyśmy byli.
Co?
Filmuj tak, żebyśmy byli. Pana weź takie przebramki.